Arystokrata Stauffenberg dorastał z rodzeństwem w zamku pod Stuttgartem. Został oficerem Wehrmachtu i początkowo sprzyjał nazistom. Ale perspektywa klęski oraz ogrom zbrodni wojennych zmusiły go i jego współspiskowców do działania. Niewielu z nich było demokratami, ale chcieli powstrzymać Hitlera, zabijając go.
Wir hätten gerne immer klare, glasklare, eindeutig definierte Helden, die immer nur positive Dinge gesagt und getan haben.
Wszyscy chcielibyśmy mieć tylko idealnych bohaterów, którzy nigdy nie błądzą.
Stauffenberg ist einer, der zuerst das nationalsozialistische System bejaht, der durchaus die Aufrüstung Deutschlands befürwortet, der auch begeistert ist davon, was in den Jahren bis 1939 hier in Deutschland abspielt.
Początkowo Stauffenberg pochwalał nazizm. Był za odbudową niemieckiej armii i aż do 1939 popierał sytuację w Niemczech. Popierał rządy nazistów.
Das heißt, er unterstützt die nationalsozialistische Herrschaft.
Potem zrozumiał, że to wszystko prowadzi kraj ku katastrofie.
Und Sie finden dann einen Wandlungsprozess bei ihm, dass er ganz klar erkennt, das, was hier passiert, wird Deutschland in eine Katastrophe führen.
Stauffenberg staje się podporą wojskowego oporu przeciwko Hitlerowi. Krótko przed zamachem mówi: czas na działanie. Każdy, kto ośmieli się to zrobić, musi wiedzieć, że prawdopodobnie przejdzie do historii Niemiec jako zdrajca. Ale jeśli nic nie zrobi, zdradzi swoje własne sumienie. Stauffenberg wykorzystuje swój dostęp do Hitlera do przemycenia bomby do jego wschodniej kwatery w Wilczym Szańcu. Bomba zabija 4 osoby, ale Hitler jest tylko lekko ranny. Tego samego dnia przed północą Stauffenberg i jego współpracownicy zostają rozstrzelani na dziedzińcu naczelnego dowództwa w Berlinie. Nazistowski Trybunał Ludowy organizuje pokazowe procesy wszystkich zamieszanych w spisek 20 lipca. Najczęściej orzeka karę śmierci. Ty, łotrze, odrzuciła cię własna rodzina? Tak czy nie? Odrzuciła? Nie. Nie mógłbyś upaść niżej. Jesteś żałosny. Hrabia Schwerin von Schwalenfeld zostaje powieszony w więzieniu Plötzensee wraz z 90 innymi spiskowcami. Spisek lipcowy to tylko jedna z ponad 40 prób zabicia Hitlera.